Każda miejscowość w Polsce czymś się wyróżnia. I właśnie dziś będzie o takich wyróżnikach i symbolach. Zapraszam na odcinek o 5 najsławniejszych symbolach polskich miast. Swoją wędrówkę zaczynamy w dawnej stolicy Polski, czyli w Krakowie. Najważniejszym symbolem Krakowa jest smok wawelski. Jest to odlana z brązu figura. Pomnik znajduje się przy wyjściu ze Smoczej Jamy. Smok wawelski to niebezpieczny smok, bo zieje ogniem. Dajcie znać, czy widzieliście już, jak to robi. Z Krakowa udajemy się do Warszawy, gdzie znajdziemy Syrenkę. Syrenka Warszawska w jednej ręce trzyma tarczę, a w drugiej wzniesiony miecz. Pomnik Syrenki przedstawia pół kobietę, pół rybę. Z Warszawy jedziemy do Gdańska, czyli stolicy Pomorza. W Gdańsku znajdziemy Neptuna. Neptun według mitologii rzymskiej był bogiem oceanów i mórz. Neptun, którego znajdziemy w Gdańsku, to fontanna. Fontannę Neptuna znajdziemy przed wejściem do dworu Aetusa. Z Gdańska idziemy do Poznania. W Poznaniu w każde południe na wieży ratusza ukazują się dwa drewniane koziołki. Koziołki codziennie o 12 stają naprzeciwko siebie i 12 razy tykają się rożkami. Z Poznania jedziemy do miasta Krasnali, czyli Wrocławia. We Wrocławiu znajdziemy aż 382 krasnale. Każdy krasnal ma inną osobowość i historię. Choć to najmłodsze wymienione dziś symbole, to na stałe zadomowiły się na terenie Wrocławia i śmiało możemy uznać, że to jest najważniejszy symbol tego miasta. To tyle na dziś. Trzymajcie się. Cześć!